W tym filmie zajmiemy się portretem osoby w starszym wieku. Jak wiemy, portrety nie są proste. Umiejętne ich wykonywanie jest uwarunkowane znajomością i zrozumieniem wielu czynników wpływających na ogólny wygląd i charakter konkretnego wizerunku. Inaczej rysujemy twarze kobiet, inaczej twarze mężczyzn, a jeszcze inaczej twarze dzieci. Twarze zmieniają się wraz z upływem czasu. Zmieniają się z wiekiem. Osoby w podeszłym wieku wyglądają zupełnie inaczej niż wówczas, gdy były młodsze. Te same osoby, a jednak ich twarze są zupełnie różne, w różnym wieku. Każdy portrecista musi wziąć pod uwagę konsekwencje upływu czasu i zrozumieć, jaki ma to wpływ na portretowanie konkretnych ludzi. Jeśli poznasz i przestudiujesz te cechy, wówczas nie będziesz popełniał błędów z odmładzaniem lub postarzaniem swoich modeli. Każdy wiek posiada własne określone cechy, które na ludzkim obliczu są widoczne jako konkretne punkty. Jeśli artysta podczas pracy nad portretem pomija je lub lekceważy, naraża proces twórczy na poważne defekty. Określony wiek jest związany z określonymi cechami. Czasem nawet mówi się, że ktoś nie wygląda na swój wiek. Inaczej mówiąc, jego twarz nie zawiera jakichś cech, które wydają się typowe dla tego właśnie wieku. Ma to ogromne znaczenie dla portrecistów, ponieważ uzmysławia, że istnieją określone, konkretne elementy, bezwzględnie warunkujące postrzeganie wieku na ludzkiej twarzy. U ludzi starszych z wiekiem zanika tkanka tłuszczowa, a sama skóra marszczy się, tworząc charakterystyczne bruzdy, zmarszczki. Kształt twarzy zaczyna być uwarunkowany przede wszystkim budową kości. To kości czaszki zaczynają dominować i to głównie one wyznaczają ogólny wizerunek twarzy. Wśród najważniejszych, ogólnych cech typowych dla osób starszych należy wymienić przede wszystkim łysienie. Z wiekiem, zwłaszcza u mężczyzn, można zauważyć wyraźne tendencje do przerzedzania się włosów. Włosy wypadają lub znacznie rzedną. Linia włosów się cofa, odsłaniając znaczną część czaszki. Siwizna. Włosy jaśnieją i stają się szare, białe lub popielate. Skronie. Stają się bardziej wydatne i kanciaste. W wielu przypadkach uwidaczniają się na nich również arterie. Worki pod oczami. Ma to związek ze zmianami skórnymi. Tkanka tłuszczowa zanika, przez co delikatna skóra wokół oczu zaczyna obwisać. Opadające powieki. Skóra górnej powieki traci swą elastyczność i opada. Widoczne jest to zwłaszcza w okolicach zewnętrznych kącików oczu.
Brwi. Wykazują tendencję do nadmiernego rozrostu. Stają się wybujałe i krzaczaste. Policzki. Zapadają się i stają się wklęsłe. Kości policzkowe stają się przez to bardziej wydatne. Nos. Kość nosowa jest znacznie bardziej zarysowana. Usta. Usta tracą swój blask, wargi stają się cienkie. Zmarszczki. Cała skóra pokrywa się charakterystycznymi bruzdami. Najbardziej widoczne są one na czole, wokół oczu, tak zwane kurze łapki, oraz w okolicach ust i na szyi. Fałdy skóry. Pojawiają się głównie w okolicach podbródka i szyi. Plamy wątrobowe. Charakterystyczne plamki o brązowym odcieniu, pojawiające się w różnych miejscach twarzy i na dłoniach. Wszystkie te punkty to najważniejsze cechy portretów osób w podeszłym wieku. Jeśli chcesz rysować osoby starsze i chcesz, by twoje dzieła były autentyczne, powinieneś te cechy poznać, zrozumieć i nigdy nie lekceważyć konieczności ich obserwacji. Gdy mamy już przed sobą modela, przystępujemy do wstępnej analizy jego twarzy. Oto na co zwracamy szczególną uwagę w przypadku osoby starszej. Włosy. Linia włosów jest delikatnie cofnięta. Włosy są siwe, jaśnieją charakterystycznym, silnym blaskiem. Czoło. Zajmuje bardzo dużą powierzchnię wizerunku w relacji do wielkości całej twarzy. Brwi. Siwe, grube. Poszczególne ich włosy są wyraźne. Oczy. Warto zauważyć, że mimo iż światło pada z góry, skóra górnych powiek jest mocno rozświetlona. Dzieje się tak dlatego, że skóra osób starszych traci swą elastyczność. Powieka opada na oko i częściowo przesłania górną część gałki ocznej. Nos. Duży, masywny. Nosy osób starszych wydają się najczęściej optycznie większe w relacji do całej twarzy, choć nie jest to reguła obowiązująca we wszystkich przypadkach. Warto zwrócić uwagę również na to, że wierzchołek nosa jest tutaj mocno obniżony. Usta. Cienkie i wąskie. Wargi są praktycznie niewidoczne. Usta tworzą jedynie wąską linię.
Skronie. Są mocno wyeksponowane dzięki charakterystycznemu światłocieniowi, obfitującemu w liczne refleksy. Żuchwa. Dolna część twarzy starca jest zdecydowanie nieregularna. Żuchwa jest poprowadzona wieloma krzywiznami. Sam podbródek tworzy dość masywną, jednolitą część pokrytą licznymi fałdami skóry. Szyja. Jest szczególnie wrażliwa na zmiany powstające w miarę upływającego czasu. Wrażliwa skóra szyi jest szczególnie podatna na występowanie silnych zniekształceń w postaci fałd oraz zmarszczek. Skóra. Ogólnie skóra osób w podeszłym wieku jest w wielu miejscach pokryta zmarszczkami. Jest to charakterystyczna cecha skóry osób starszych. Jak w każdym innym przypadku, również podczas pracy przy portretach osób starszych pamiętaj, żeby każdą twarz widzieć jako odrębne zadanie. Każdy człowiek jest zupełnie indywidualną osobą, a zatem każdy portret to zupełnie inna osoba, zupełnie inna opowieść. Cechy występujące w jednym portrecie nie zawsze wystąpią w innym. Uważnie przyglądaj się każdej osobie i analizuj jej twarz, aby jak najpełniej oddać podobieństwo konkretnego człowieka. W tym filmie zajmujemy się portretem osoby w podeszłym wieku. Na początku konstruujemy głowę i owal twarzy. Za każdym razem wychodzimy z zasadniczego konceptu, tworząc syntezę ogólnego kształtu. Ma to na celu określenie wyjściowych odniesień, które posłużą później do dalszego definiowania proporcji. Teraz rozmieszczamy poszczególne linie w odniesieniu do kanonu. Zaznaczamy linię proporcji, by poprawnie względem siebie rozmieścić później poszczególne elementy twarzy. Pracujemy nad kształtem poszczególnych elementów twarzy. Zwracamy uwagę na zmiany, jakie pojawiły się na twarzy modela w związku z upływającym czasem i określamy te miejsca bardzo starannie.
Jak zwykle w przypadku techniki mieszanej rysujemy dynamicznie za pomocą serii szybkich kresek. Ruchy ołówkiem powinny być jednocześnie lekkie i zdecydowane. Definiujemy rozmieszczenie tylko najważniejszych miejsc świateł i cieni. Szybkim kreskowaniem określamy najpierw najciemniejsze miejsca rysunku. Powtarzam zatem po raz kolejny. Na żadnym etapie tworzenia tego rodzaju rysunku nie skupiaj się zbyt długo na jakimś konkretnym fragmencie. Jeśli światłocień jest już określony dla jakiejś części twarzy, natychmiast przechodź do kolejnej partii rysunku. Nie zatrzymuj się za długo w jednym miejscu, aby uniknąć nadmiernego definiowania szczegółów. Pozostań na bardzo szybkiej, spontanicznej manierze prowadzenia artystycznej narracji i wprowadzaj jedynie ogólny światłocień. W ten sposób Twoja praca zachowa efekt lekkości i ulotności, które są tak charakterystyczne dla technik mieszanych.
Stopniowo pogłębiamy światłocień i wszelkie relacje walorowe. Cały czas staramy się jednocześnie wydobywać przede wszystkim cechy portretowanej osoby. W tym przypadku cechy osoby starszej. Uważamy, aby nie zagubić tych cech w trakcie dalszego modelowania. Szczególną uwagę zwracamy tutaj na sposób rysowania zmarszczek. Mamy tutaj do czynienia z wizerunkiem starszego mężczyzny, którego jedną z najważniejszych cech są głębokie bruzdy pojawiające się na skórze. Widzimy je głównie na czole i wokół oczu. Wbrew pozorom jednak bruzdy te są delikatne i należy rysować je delikatnie. Kreska powinna być cały czas subtelna i uważna. Bardzo łatwo tutaj przesadzić. Kreskujemy zatem swobodnie i cierpliwie. Nie naciskaj ołówka. Wciąż uważaj, aby nie przesadzić z naciskiem.
Określ zmarszczki za pomocą delikatnych szarości i wzmacniaj je tylko w tych miejscach, gdzie jest to konieczne. Tak jak w poprzednich pracach prezentujących tę technikę, od początku rysujemy spontanicznie i szybko. Jednak pamiętaj, nie bezmyślnie. Cały czas uważaj, aby rysunek nie utracił efektu lekkości i spontaniczności. Rysowanie spontaniczne nie oznacza, abyś przestał myśleć i mazał gdzie popadnie. Rzecz w tym, abyś zdobył się na zaufanie do samego siebie i pracował pewną ręką. Przełam pokusę skupiania się na szczegółach i rysuj z szerszym spojrzeniem. Tonację szerokich partii rysunku łagodzimy za pomocą bawełnianej szmatki. Natomiast partii węższych za pomocą wiszera. Podczas pracy możemy również posługiwać się gumką. Gumka może posłużyć nam do rozjaśnień i nadania rysunkowi dodatkowej ekspresji. Używaj jej jednak bardzo ostrożnie, aby nie zniszczyć rysunku. Gumka jest wspaniałym narzędziem, ale nie można nią trzeć w nieskończoność i należy liczyć się z ograniczeniami jej użycia. Zwłaszcza gdy rysujemy na zwykłym, tanim papierze. Powierzchnia zwykłego papieru nie jest zaklejana i łatwo ulega uszkodzeniom. Każde użycie gumki osłabia strukturę papieru, natomiast gwałtowne nią tarcie może spowodować całkowite i nieodwracalne zniszczenie rysunku. Nawet jeśli rysunek uda się doprowadzić do zadowalającego efektu końcowego, to często bywa tak, że efekty tarcia są widoczne już z daleka. Rysunek nosi wówczas znamiona zmęczenia materiału. Szkic jest wymęczony i nawet jeśli jest wykończony z efektem zadowalającym, to przez zniszczoną powierzchnię wiele traci na ogólnej estetyce.
Jeśli rysunek został zdefiniowany w zasadniczych elementach, można właściwie uznać go za skończony. Zawiera on już praktycznie wszystko to, co miało się znaleźć w tym ćwiczeniu. Starcze cechy modela są zachowane. Jednak, aby nadać rysunkowi większej wyrazistości, w ostatnim etapie zastosujemy białą, pastelową kredkę. Modelunek jest etapem końcowym każdej pracy. Teraz patrzymy już na rysunek jako kompletną całość. Określamy wszystkie jego poszczególne fragmenty jako elementy integralnej, jednolitej całości. Światłocień został już określony. Miejsca ciemne są określone i zdefiniowane. Brakuje jedynie wyrazistości miejsc rozświetlonych i błyszczących. Dlatego właśnie na koniec, za pomocą białej kredki, określamy wszystkie jasne miejsca. Zawsze pamiętaj, aby nie zbliżać się nadmiernie do miejsc ciemnych, zwłaszcza do tych określonych jako najciemniejsze. Biel służy tutaj tylko do określania miejsc bezpośrednio oświetlonych oraz silnych skupień światła.
Podczas pracy nad tym wizerunkiem naszym najważniejszym zadaniem było określenie starczych cech modela. To było główne zadanie. Po ukończeniu pracy sprawdzamy, czy poszczególne elementy narysowanej twarzy posiadają te cechy, które miały zostać uwzględnione. Jeśli nie, będziemy musieli je poprawić. Włosy są siwe, jasne i błyszczące. Ich rozjaśnienie za pomocą kredki miało tutaj szczególne znaczenie. Czoło mocno rozświetlone, oświetlone światłem padającym z góry. Brwi grube i masywne, zostały określone szybkimi kreskami. W blasku światła odznaczają się przede wszystkim włosy siwe. Oczy pozbawione nadmiaru szczegółów zawierają tylko to, co jest niezbędne do zdefiniowania ich wyrazistości i specyfiki spojrzenia. Warto zauważyć, że skóra górnych powiek osób starszych traci swą elastyczność. Powieka opada na oko i częściowo przesłania górną część gałki ocznej. Nos jest duży, masywny i wyrazisty. Krawędź, grzbiet i płatki nosa są określone zdecydowanie i wyraźnie. Usta są wąskie i cienkie. Oczywiście zawierają wszystkie archetypowe cechy ust, jednak cechą charakterystyczną jest tutaj skóra, która je otacza i która utraciła już młodzieńczą elastyczność. Zwłaszcza skóra górnej wargi i kąciki ust są wyraźnie zniekształcone utratą sprężystości skóry.
Uszy. Są w większości ukryte pod włosami. Widać jedynie zarys ich wielkości, zaznaczone kilkoma prostymi kreskami i plamami rozjaśnień. Żuchwa. Masywna i nieregularna. Należy prowadzić ją ostrożnie, posługując się wieloma krzywiznami, które mają na celu ukazywać wszelkie zniekształcenia spowodowane obwisającą skórą. Szyja. Zaznaczona tutaj jedynie jako dodatek całości portretu. Partia skóry jest określona jako zbiór zmarszczek i fałd całkowicie pozostających w cieniu i poza zasięgiem zasadniczej treści rysunku. Stanowi tutaj jedynie dodatek uzupełniający całości. Skóra. Ogólnie portret utrzymany jest w dość dużej przestrzeni kontrastów. Dominują tutaj tonacje jasne, rozbijane delikatnymi kreskami zmarszczek. Szarości uzupełniają rysunek w partiach zacienionych, rozbitych mocnymi refleksami światła. Warto na koniec zauważyć, że twarze osób starszych są niezwykle ekspresyjne. Charakterystyczne cechy starszych ludzi stwarzają ogromne możliwości dla wszelkich form wyrazu artystycznego. Efekty mogą być niezwykle ciekawe i posiadać znaczne wartości artystyczne. Wszystko zależy jednak głównie od Twojej wrażliwości i Twojego upodobania do określonego rodzaju portretów. W tym odcinku to wszystko. W następnym filmie omówię zagadnienia niezwykle ważne, jakimi są milimetrowanie portretu i oddawanie podobieństwa konkretnego wizerunku. Zapraszam.